No hej, wróciłam, już się troszeczkę rozgrzałam, przebrałam i Artur będzie mi nakładał obiad i zaraz za wam pokażę, co to jest. Ja dzisiaj jestem w takim szoku, bo wybrał jednak, tak doradziłam Arturowi, żeby jednak rybę upiec do tych wczorajszych moich wypocin na patelni. Czyli dla przypomnienia, miałam trochę papryki, czyli dwie papryki, które już trzeba było zużyć, por, biała część, trochę brokułu mi zostało z wczorajszego obiadu. I co jeszcze tutaj mam? No i w sumie to można powiedzieć wszystko. Trochę czosnku dodałam, sól i pieprz. I to wszystko podsmażyłam, potem dolałam wody, podusiłam, a Artur przygotował do tego pstrąga tęczowego, którego kupiliśmy, takiego ogromnego. Doradziłam, żeby odciął głowę i żeby po prostu tą rybę na takie dzwonki przekroił i do piekarnika. Artur, ile piekłeś? 40 minut?
Tak. Ja już sobie przyznam się szczerze, bez bicia nałożyłem.
40 minut. Artur już jeden kawałek tutaj zjadł przed chwileczką. Znaczy je, po prostu je w tej chwili, tak?
Tak.
No i co, pyszne.
I polałem tym sosikiem to tego, to jest troszeczkę takie bardziej słone.
No. Trochę tego sosiku do tego.
Na to tego curry, sól, delikatnie pieprzu.
A tutaj jakie masz przyprawy? Curry? Sól? To wszystko. I pieprzu trochę.
Delikatnie.
No, ale zapach, powiem wam, że się normalnie unosi.
A ty wiesz, że tutaj praktycznie mało ości jest.
Cudny. Mało ości? No to super.
Mhm.
No to idę jeść, bo mi ślinka cieknie.
I jeszcze muszę powiedzieć, i dałem kotu głowę, słuchajcie, on tego nie chce jeść, jeden drugi.
Ani jeden, ani drugi? Bo oni mają tyłki napełnione.
A kiedyś białemu takiego kota miałem w Sopocie, to on jadł rybę, aż uszy się trzęsły i każdy wcześniej kot.
No bo jakbyś dał, Artur, jakbyś dał jakimś bezdomnym kotom, to by to po prostu nosem wciągnęły.
A teraz same wzmacniacze smaku.
A te nasze to są rozbestwione normalnie masakra.
Wzmacniacze. Kochani, idę, bo powiem.
Idę jeść, idę jeść.
Cześć!
I czołem!
I myszka tutaj ze mną jest. I dzisiaj będziemy robić sok z warzyw i owoców. Na pierwszym...
Ale pokaż czym!
Tak, będziemy robić, to jest, kochani, sokowirówka z 1971 roku.
<laughs> Wyobrażacie to sobie?
I ona pracuje na pełnej mocy, nic się nie zacina i przede wszystkim wykonanie jest jej na tyle dobre, że tam praktycznie nie było żadnej naprawy, a ta tarcza, która zbiera tam, że tak ściera owoc, warzywo, jest zrobiona naprawdę solidnie. Nie jest to żadna blaszka.
Nie wiem, czy tutaj to widać. To jest po prostu kawał grubej blachy. To wszystko no jest już, powiem wam, no troszeczkę też pożółkłe z racji wieku. Nie ma takiej mocy, żeby to nie pożółkło.
No. Ta maszyna ma przecież 47 lat, tak?
No, 47 lat to jest szmat czasu.
No. No. A jest, słuchajcie, normalnie wymiata.
Tak, w tych czasach obecnie no maszyny, jeśli by taka przeżyła, ja wiem, z 10 lat, to no, chociaż różnie z tym bywa i też częstotliwością używania.
To cud by był w ogóle.
Natomiast skupiamy się teraz na warzywach. Warzywa to jest buraczek.
No to pokaż tu.
Tam już, kochanie, tam jest, o, marchewka.
Mhm. Artur obierał dzielnie.
Proszę. Tu jest marchewka. Myszka zażyczyła sobie dzisiaj soczek z...
Ale powiedz to ten wierzch, bo to tylko sok zostanie wyciśnięty, a to zostanie tutaj.
Tak, tak. A to tutaj poleci, tak.
Będzie tutaj spadało, tak?
I pójdzie na taką pryzmę, gdzie jest na...
Dobra. Czyli jak są takie te, to nie przeszkadza, bo to i tak tylko sok.
Tak, tak.
I buraczek, i co tu jeszcze masz?
Ja powiem szczerze, bez bicia, że w ogóle jak ja jeszcze mieszkałem w Sopocie, to ja robiłem w ogóle tylko myjąc, myłem tylko warzywa i już.
Aha, bo ja chciałam tylko marchewkę i jabłuszko. I troszkę buraczka. No. No bo skóra i tak odchodzi, nie?
No wszystko, tak.
Seler?
I myszko, czekaj, słoneczko. I teraz myszka zażyczyła sobie z jabłuszek oraz marchewki, ewentualnie no trochę do smaku buraczka.
Dobrze. Troszkę buraczka.
Chociaż z tego co wiem i wszystkim wam powiem, bez bicia, buraczek jest krwiotwórczy.
To co to znaczy? Że będę miała dużo krwi?
Że bardzo dobrze wpływa na...
No to ja chcę buraczka trochę.
I teraz tak, i tu dla wszystkich panów, którzy tak, no nie, może dla pań też. Wiem, że dla panów. Bardzo dobry jest seler. No chyba nie muszę mówić dlaczego. Troszeczkę się go daje. No i pietruszka. Tam też jest pietruszka, ale myszka też nie za bardzo do pietruszki. Ona, no wiadomo, takie no, takie jak dzieci w przedszkolu.
Nie no.
<laughs> Lubi takie, żeby to było trochę tam słodkie i...
No. Ja nie lubię, jak czuć seler i por. I nie por, tylko pietruszkę, no.
No to każdy zresztą ma swoje, tak, jak to chce.
Każdy ma swoje smaki.
Na szczęście nikt chory nie jest i myszka nie musi też przy okazji z racji tego, że ja tutaj robię, nie musi jeść tego selera, bo wiadomo, no a seler jest obrany. Także przystępujemy do montażu aparatu fotograficznego na kamery na statywie i będziemy wam pokazywać.
Machiny?
Myszka będzie mówić. Myszka coś chce powiedzieć jeszcze?
Myszka jest dzisiaj ładnie pomalowana.
Tak.
Mogę pokazać myszkę?
Możesz.
Patrzcie, jak myszka dzisiaj ładnie pomalowana. No.
Bo ja dzisiaj przed chwileczką robiłam filmik dla was, wiecie, o Beauty Big Bang.
No, także myszka dzisiaj bardzo ładnie wygląda, zresztą zawsze ładnie wygląda.
Dziękuję.
No, to są kosmetyki od nich.
Tak.
Tak, oni kupują to wszystko.
Testuję dla was specjalnie, wiecie, ile godzin mi się makijaż utrzyma. I będę jadła, piła i wszystko robiła, także no, testuję.
O, bardzo ładnie, bardzo dobry pomysł, elegancko.
Nie? No, bo też chodzi o trwałość kosmetyków, nie?
Fajny pomysł, tak. Super, super, kochanie.
No.
Także, kochani, już zaczynamy, bierzemy się, już nie przedłużamy.
Jedziemy.
Robimy soczek.
Tak. Do startu.
Myszka już jest.
Gotowi?
A skład soczku?
Marchewka?
Jabłuszko. Jabłuszka, tyle.
Pijmy.
Jest różnica między ptysiem, tak, kubusiem?
O.
Czy jak to tam jest?
Oj. No pewnie, że jest. To nie jest słodkie. Tak bardzo.
Patrzcie, jak ten od buraka. Także chyba rękawiczki trzeba ubrać, co?
Chyba tak. Chcesz rękawiczki?
Nie, tam się tam nie pieszczę tam za bardzo specjalnie.
Zdrówko.
I to jest chyba co? Co powiecie? O kurczę. To jest chyba prawdziwe zdrowie, co?
Dobra, to ja zabieram.
Takie... Tak, myszka już sobie idzie.
Taką będę miała teraz siłę. Jak zobaczycie mojego muła, to wiecie.
A jeszcze myszka będzie się łapiła na soczek z buraczka troszkę?
Nie, już więcej nie, no jak ja wypiję tą szklankę, to koniec.
Kepuć?
To jutro może po prostu jeszcze.
No to nie wiem, a co te warzywa mogą tak sobie stać?
No mogą, to się nic nie stanie.
Tak?
Mhm.
A co wy powiecie? Mogą stać tak te warzywa, czy nie?
No przecież do jutra się nic nie stanie.
O, skoro myszka tak mówi. No to zaczynamy. La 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 la. Voila, tak się robi. Pietruszka. 71 rok. Słuchajcie, technika. Troszeczkę się tam buja, może to jest... Ale zobaczcie, jaka siła, jak siła środkowa potrafi wyssać sok z warzywa lub owocu, nie? Widzicie? Niesamowite. Miałem szklankę odebrać. A ja włączyłem. No dobra. Dobra, to już niech sobie teraz to tu kapie. A patrzcie, a moje wygląda w ten sposób. Widzicie? Buraczek, selerek, pietruszka i marchewka. <laughs> To jest skład. Potęga. Wasze zdrowie. Taki drink. Ja wam powiem. Marchewka zdominowała cały smak. Dwie marchewki potrafią zdominować, powiem wam, całego buraczka i pietruszkę i selerka kawałek. Marchewki. Taką moc mają marchewki. Także, kochani, smacznego.
I zapraszam do dalszego ciągu filmu. Jeśli będziecie też chcieli robić, to też wam smacznego życzę. A ja idę kosztować.
Słuchajcie, będzie operacja. Pamiętacie, pokazywałam wam takie kotki, które kupiliśmy kiedyś w Leroy Merlin. Tu jest zdjęcie,
Siedzą jeszcze.
jak sobie, no tak, jak można to przykleić. To jest taka właśnie propozycja. I ja sobie wymyśliłam, że tutaj na ścianie w toalecie na dole, w WC przykleję tak o, tutaj by to było. No i co? Będziemy z Arturem naklejać. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie i że to będzie się trzymać, bo ja powiem szczerze, że ja nigdy nie miałam.
Myszko, ja bym chciał się ciebie zapytać, co to jest za wyrażenie będziemy z Arturem naklejać.
A co, tylko ja będę naklejać?
To znaczy, to tak jakby Artur naklejał i reszta jakiegoś towarzystwa, nie wiadomo kto.
No my z Arturem będziemy.
My?
No.
My z Arturem? Ty jesteś my, a ja Artur?
No. O Boże.
No, Myszko, bo w razie czego to ja bym chciał wiedzieć, kto będzie odpowiedzialny.
Ty.
Znowuż ja?
No ty.
A, ale patrzcie, popatrzcie, popatrzcie, co za sformułowania ona użyła. My z Arturem.
No tak. Dobra. Będziemy naklejać.
A później ja będę winien.
Nieważne.
Jak krzywo będzie.
Nieważne. Tak, no tylko ty, wiadomo.
My z Arturem.
Dobra, idę po statyw, będziemy nagrywać.
No i tak się przedstawia efekt końcowy. Jest dodany więcej jeden motylek, bo na zdjęciu tego nie było. Ale że był, no to dodałam jeszcze. No, także tak to wygląda. Mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba. Fajnie. Podoba mi się zawsze to jakiś taki dodatkowy element. A wiecie, jak się będzie malowało, to się to po prostu ściągnie i tyle.
A myszka powiedziała, że będzie sama następnym razem malowała.
No jasne.
No myszko, proszę cię, obiecaj tu widzom wszystkim, że będziesz pokazywać, uczyć jak się maluje ściany i tak.
Mhm. Nie. <laughs> Ja nie umiem.
Myszko?
Dobra, także idę robić obiad. Wyszliśmy sobie jeszcze na spacer, żeby wykorzystać piękną pogodę, bo niedługo przyjdzie do nas koleżanka i no będziemy siedzieć do nocy. Także jeśli chodzi o makijaż, to Wam wszystko jutro opowiem albo pojutrze, bo nie wiem, czy jutro będę nagrywać. Będę go miała aż do nocy, taka fajna okazja się trafiła, więc wszystko Wam opowiem. Czy się zrolował, czy się znikł, czy co się zrobiło. A teraz sobie oglądamy piękne kaczuszki. Wieje wiatr dość mocno, ale jest pięknie słonecznie.